Przedstawiam programik Mini Grand dołączony do klawiaturki akai M P K mini. Program ten do tego, żeby działał, potrzebuje rejestracji za pomocą License Managera, o czym opowiadam w jednym z wcześniejszych filmików. Jeżeli komuś udało się przez proces rejestracji przebrnąć, może sobie taki programik uruchomić i ten program może działać jako wtyczka, ale również może działać jako samodzielny instrument. Klikamy, uruchamiamy, on się dosyć szybko uruchamia, podłączamy klawiaturę i można sobie grać. I w ten sposób za czterysta złotych, tyle mniej więcej kosztuje klawiaturka akai M P K mini, uzyskuje się naprawdę świetnie brzmiący instrument. Jest to alternatywa dla keyboardu, o tyle, że ten instrument moim zdaniem dużo lepiej brzmi. Pokażę może teraz, jakie są funkcje tego programu. Można tutaj za pomocą pokrętła pierwszego z lewej w polu programu wybierać brzmienie. Najeżdżamy myszką, klikamy, przesuwamy i brzmienie się zmienia. To jest niesłyszalne na tych głośnikach, ponieważ tutaj podczas nagrania jest skonfigurowane na głos. Natomiast są to minimalne różnice, pewne niuanse można wychwycić. Można również dodać efekt w postaci pogłosu, czyli reverbu, i wybrać tutaj na przykład bardzo mocny pogłos. I można go zwiększyć również regulując tutaj trzecim pokrętłem. Jak słychać, tego pogłosu zrobiło się dużo więcej. Pokrętłem skrajnym z prawej strony reguluje się ogólną głośność urządzenia. I to są główne cztery pokrętła i główne cztery funkcje, jakie się ma tutaj dostępne. Pokrętło Dynamic Response tutaj na górze jest odpowiednikiem funkcji Velocity, czyli reakcji, regulacja reakcji klawisza na nacisk. Jeżeli się je ustawi na minimum, to wówczas wciśnięcie klawisza, niezależnie od tego z jaką siłą, powoduje odegranie dźwięku z maksymalną głośnością. A ustawienie w wersji max powoduje, że wykorzystuje dynamikę klawiatury. To znaczy, jeżeli klawisz naciśnie się z niewielką siłą, z niewielką prędkością, to dźwięk zostanie odegrany ciszej. Jeżeli uderzy się mocniej, dźwięk zostanie odegrany, yy, głośniej.
I do obsługi programu można wykorzystać dostępne na klawiaturce pokrętła oznaczone od K i od K jeden do K osiem. Mamy cztery pokrętła i w tym celu najeżdżamy myszką na pokrętło, w tym wypadku na przykład na pokrętło głośności, klikamy w nie prawym klawiszem myszy i pojawia się rozwijalne menu. Wybieramy Learn M I D I C C, klikamy. Teraz kręcimy wybranym pokrętłem, w tym wypadku jest to pokrętło, yy, dolne, skrajne K osiem i już nie potrzebujemy myszki, bezpośrednio z poziomu klawiatury możemy sobie głośność regulować. Podobnie możemy postąpić z pozostałymi pokrętłami. Wystarczy kliknąć, ruszyć pokrętłem na klawiaturze i ono zostaje automatycznie przypisane do danej funkcji. I dzięki temu dalsza obsługa programu może się już odbywać bez udziału myszy. Na koniec jeszcze zwrócę uwagę na tutaj małe podświetlone na zielono pole z napisem Default. Jeżeli tam się najedzie myszką i kliknie, rozwija się lista do wybo- wyboru trzydziestu ustawionych już brzmień. I teraz wystarczy jedno z tych brzmień kliknąć i zostaje ono ustawione. Mamy do dyspozycji pozmieniane, wybrane już fabrycznie ustawienia, dzięki czemu nie trzeba parametrów regulować samemu. Można korzystać z tych, które już są fabrycznie dostępne i oczywiście można je zmieniać. Jeżeli po dokonanych zmianach efekty nie spełnią oczekiwań, to można program jeszcze raz załadować i jego ustawienia powinny zostać przywrócone do ustawień fabrycznych. Jeżeli natomiast jeżeli ustawienia nas zafascynują i będziemy je chcieli zachować, to jest to również możliwe.